Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale Z J P T V. Teraz tutaj Leon pokaże wam, jak zarybiać stawek, więc powiem wam do zarybiać, więc wam pokażę, jak to trzeba zrobić.
Zarybiać.
To jest yy, Leon zawodowiec, więc zawodowo zarybia stawki, także yy, zapraszam, możecie go tu zatrudniać do zarybiania.
Tak.
No i wam mówi.
Tak, takie ten, takie ten, yy, gdzieś tam łapie się. O, takie karaski. O, ta ładna też żywa, ale za chwilę trzeba będzie ją też, o, kum kum robi. <laughs> No. I tutaj yy, za moimi plecami jest taki staweczek. Nie wiem, czy to będzie widać.
Nie, sama trzcina raczej chyba.
No, ale tam trochę wody, bo niestety no w tym roku jakby nie było, no z tą wodą jakby nie było, średnio popadało. No, o. O, ta jedna to jest taka żywa, że prawie uciekła z, z wiaderka. Co?
Żywe, żywe jak ta pokrzywa.
No. No. No i potem za chwilę tutaj przejdziemy.
No to przechodzimy, nie?
Tak, moment. Mm, tam postaram się ten, bo jest trochę ten. No bo niestety, no. Tak, dbają o te nasze polskie stawy.
A to nie jest twój prywatny? Nie.
Nie, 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 nie.
Czekaj, może coś... Nie. Sama trzcina.
I tam,
O kurde, coś tam...
tam coś tego, tu by amura, bo trzeba było wrzucić.
No, może coś tam nagrałem, ale no.
Ty, teraz będę wrzucał.
No to wrzucaj.
Oh.
Jak ona miała na imię? Brunhilda?
<laughs> Sisioro.
Czy Penelopa? Ale pokaż to, jak co wrzucasz. Pokaż. Mów, ale mów, co to jest? Co to jest?
Eee, karoska, matko błysk.
Sisiorek? Ej, kurde tej.
Kuś. No szlak mi się wyślizgnęła, ale utarowa... Udało się uratować, proszę bardzo. Udało się uratować. No niestety, yy, przykro bardzo, ale <laughs> myślałem, że tak nie będzie zarośnięte. Więc ten, yy, karoś, karaś, to jest akurat karaś srebrny, więc on sobie tam poradzi. Postaram się tam w miarę go tak, żeby nie znęcać się nad zwierzętami. O,
<clears throat> Gdzieś puknął. Chyba o deskę.
O, do wody.
No.
A jakieś inne ryby tu są?
E, kiedyś tutaj były, kiedyś tutaj były.
Nie, w tym wiadrze, w tym wiadrze.
E, a w tym wiaderku.
No, no, są jakieś takie same wszystkie?
Tak, wszystkie są karasie srebrne.
Mhm.
No. Niestety, <laughs> jakby nie było ten. Ja tutaj się poparzyłem tym e, pokrzywami, <clears throat> bo kiedyś też ładnie tutaj, kiedyś. Nawet tutaj ten, yy, na tamtej stronie to nawet ogniska robili. Za moich czasów, jak byłem dzieckiem.
O kurde, no to, o, o kurde.
No. Tam pod tamtym...
<laughs> Tu glebę zajechała chyba. Do gleby doszła.
Karaś sobie da radę.
No, on ma nogi, nogi ma.
Zobacz, jak ten. A zobacz, jak ona jest waleczna.
No, nie, nie da się złapać.
Hmm? Nie da się złapać. Spróbuję, postaram się. Jak się nie wyśliźnie. O, złapaliśmy.
No to może tak blisko do kamery, może tam pokaż coś. Albo takie, wiesz co, jak? Tak do kamery, a żeby ciebie było, żeby, no. O, na miniaturę.
Dobrze ten, żeby nie było z...
Na miniaturę, na miniaturę, nie?
No, żeby nie było znęcania nad zwierzętami. No i... <laughs> Wyśliznęła się.
Ojejku. Mm. No.
No.
No i jej, co tam? No, o.
O, żyje, żeby nie było, że nie żyje.
O, fajnie pływa. <laughs> Że nie może nie żyje.
No. Żyje, żyje, żyje. <laughs> Ja trochę, trochę zielska mam tutaj na klacie. No, no już zatarłem, żeby nie było.
Odpierdalasz tarło, nie? No.
No właśnie tak się zastanawiam. Ale nie, to już natarł, to już ten, za późno. O. O, jak sobie się pływa.
Mm.
No i sobie będzie pływać, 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 pływać.
I co dalej?
No i ten, tam w staweczku sobie popływa.
Z tym wiadrem razem? Nie.
No, bynajmniej jakby nie było, rybko, udało ci się przeżyć i przynajmniej nie pójdziesz na patelnię.
Nie.
Ani do słoika.
A ty byś patelę zrobił, nie?
E, a to zależy jaką. <laughs> No, ry, rybowną.
Karpiową, rybowną, rybowną. No, rybowną.
Rybowną z tego, więc no co, no wypuścimy tą, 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 tą rybkę tego, mm, tego biednego karaśka. Tam niech dołączy do reszty. No co w tym momencie powiedzieć, no krz. No tak, ten stawek zaniedbany jest, a tutaj kiedyś tak był piękny.
A teraz no jest niestety
No zajechane, zajechane.
zajechany jak dup z fela.
Jak dupa cwela, no.
No, więc karasiu, sisiorku mały, no myślę, że tam traf
Pokaż go jeszcze, pokaż jeszcze ostatnie ten. Łe, no, no, kur... Ła, ła, pokrzywy.
ślizgawny.
Ślizgawny, no to taki ładny cyk.
No.
Ładny, kurde, no. A, da, a dasz mu, a dasz mu buzicze nie tak nie za bardzo.
No, on co ładnie tam. Hmm. Może mi da szczęście.
No, a może tak, no. A może będzie królewna, kurewna Śnieżka.
Mm.
Kurewna Śnieżka będzie. No, ostatni rzut i jeszcze nagrywamy tu, ostatni rzut.
No, żeby mu kuzia nie przestraszyć.
No, ładny, o tak.
No. Żyj sobie tam szczęśliwnie.
I w deskę przy... W krzaki poszedł. Oj, oj, w krzaki.
No, wyśliźnął się mi kuź. Ja takie wyśliźnięte kuzia ręce ma kuź.
I po... No tak jest, no. No i coś na zakończenie?
No więc tak, no, widzowie YouTube'a, pozdrawiam was wszystkich.
Jesteś miłośnikiem zwierząt, nie?
Z mojej strony, z mojej strony staraliśmy się ten, jakby nie było tutaj widząc, oczywiście, <clears throat> wiadomo, widać.
No, no.
Staraliśmy się podejść niżej, ale jest tak stromo, w ogóle tutaj ten pokrzywy, te, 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 no to to takie, te zielsko i no i nie szło zejść niżej, a jakby nie było, no stawek, jakby nie było, jest zaniedbany, ale daliśmy tym biednym rybkom drugie życie.
Pałka wodna.
Niech sobie tam żyją
Paweł się w luksusie.
i bawią się w luksusie, tam oni tam górze, a będą Maybachami jeździć.
No. <laughs> Kara, jachtami.
No, Maybachami tak będą kierować.
No i, jachta, i jachtami, nie?
<laughs> I peł, i ten, i pełen asfalt.
No. I pełno żab, i pełno, pełno żab.
Więc i pełno, ża- no, z żabami na ten, na, z żabami na Martini będą się umawiać.
Pełno żab, no.
<laughs> No, więc tak.
Lufa. <laughs>
Pozdrowienia dla wszystkich widzów YouTube'a.
YouTube'a.
Yy, subskrybuncje, masturbacje, Z J P T V.
Masturbacje.
No, więc pozdrowienia. A jeszcze dzwoneczki klikajcie, bo ostatnio ten, yy, śpicie za dużo.
Dzyndzelki.
Dzyndzelki też, kuźwa.
No, no.
Nie ma nic.
Nie ma nic.
Czekamy.
Kurde, mało, mało.
Więc z pozdrowieniami.
Nie, jest dużo, dużo.
O! Tutaj ten yy, masturbacja, kuźwa, wyższy.
Jak mówię sto subów, sto subów dziennie to jest mało, mówię, to musi być dwieście, nie?
No, więc, więc yy, na bieżąco ten udostępniajcie, lajkujcie, dzwoneczki wstawiajcie. A, komenty też mile widziane.
No.
Mile widziane komenty.
Oczywiście.
Komentarze takie czy takie, nieważne.
Byle były komentarze mile widziane.
Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, cześć. S S A.
T V. S A T V.